Rodzina nowego papieża w centrum skandalu. Brat Leona czternastego szokuje sieć, jego słowa o woke, Bidenie i Trumpie rozpalają media. Watykan milczy. W cieniu niedawno zakończonego konklawe, które przyniosło Kościołowi nowego przywódcę Leona czternastego, Watykan mierzy się z kryzysem zupełnie innej natury. Brat nowego papieża, Louis Prevost, wywołał burzę w mediach społecznościowych swoimi kontrowersyjnymi wypowiedziami. Gdy świat katolicki w skupieniu przyglądał się początkom pontyfikatu, część opinii publicznej zwróciła uwagę na niepokojące treści publikowane przez członka rodziny głowy Kościoła. Louis Prevost, mieszkający na Florydzie, zasłynął już wcześniej jako zwolennik Donalda Trumpa oraz ruchu MAGA. Regularnie zamieszczał memy, obraźliwe komentarze i prowokacyjne wpisy uderzające w polityków Partii Demokratycznej, w tym byłą przewodniczącą Izby Reprezentantów, Nancy Pelosi. W jednym z postów zacytowanym przez New York Post pisał między innymi: Ci paj, liberałowie płaczący o cła są po prostu oderwani od rzeczywistości. Posłuchajcie, co ta pijana C miała do powiedzenia w połowie lat dziewięćdziesiątych. Tego typu język, padający z ust członka najbliższej rodziny papieża, wzbudził konsternację nawet wśród konserwatywnych środowisk katolickich. Choć Leon czternasty, prywatnie Robert Prevost, sam znany jest z bardziej umiarkowanych i stonowanych poglądów, to kontrast z jego bratem wydaje się wręcz drastyczny. O ile John Joseph Prevost, drugi z braci, poświęcił życie edukacji katolickiej szkole w Chicago, o tyle Louis bez oporów używa Twittera X, by dzielić się swoimi kontrowersyjnymi opiniami. Od nawoływania do modlitwy za chorych psychicznie wyborców Bidena po ironiczne memy sugerujące, że przed latami siedemdziesiątymi osoby o poglądach woke mieszkały w szpitalach psychiatrycznych, jego aktywność w sieci staje się coraz trudniejsza do zignorowania. Szczególnie niepokojące jest to, że część zagranicznych mediów zaczęła już wiązać wizerunek Leona czternastego z działalnością jego brata. Czy nowy papież zdecyduje się odciąć od politycznych wypowiedzi Louisa, by uniknąć oskarżeń o sympatie ideologiczne? A może milczenie będzie jego strategią w obliczu trudnych rodzinnych tematów? Niepokój budzi także fakt, że Louis Prevost coraz częściej cytowany jest przez konserwatywne serwisy opinii publicznej w U S A, które próbują wykorzystywać jego słowa do uderzenia w demokratycznych oponentów. Wspierał publicznie J D Vance'a za jego występ w debacie z gubernatorem Minnesoty, Timem Walzem, pisząc: oto człowiek, który ma jaja. W przeciwieństwie do tych miękkich liberałów. Na forach katolickich i w mediach społecznościowych trwa dyskusja, czy papież ma wpływ na swojego brata. Czy powinna zostać wydana oficjalna deklaracja Watykanu? Czy może historia ta zostanie uznana za osobistą i nieistotną z punktu widzenia Stolicy Apostolskiej? Czy kontrowersyjny brat papieża pogrąży Watykan w dyplomatycznym kryzysie? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii i czy Louis Prevost pójdzie jeszcze dalej.
Zasubskrybujcie nasz kanał, by nie przegapić nowych materiałów.